Sezon 2025-2026 w Premier League startuje już 15 sierpnia. Kto będzie czarnym koniem tych rozgrywek? Jeśli mówię czarny koń, to mam na myśli drużynę, która mocno wszystkich zaskoczy i namiesza w tabeli. Takiego underdoga, który może zaliczyć naprawdę piękny sezon. Może nie zostanie przyszłym mistrzem Anglii, jak swego czasu Leicester, ale gdzieś w okolicach miejsc premiowanych udziałem w europejskich pucharach już może się zakręcić. Wiecie, o czym mówię. No to kto to taki będzie? Wielu kibiców pewnie wskazałoby na jednego z Beniaminków, czyli Sunderland. Oni na wzmocnienia składu wydali w tym okienku już 141 milionów euro, a to może być jeszcze nie wszystko. W składzie Czarnych Kotów boiskowa młodość i fantazja miesza się z boiskowym doświadczeniem. Z jednej strony transfery młodziutkich Talbiego i Sadikiego z Ligi Belgijskiej za 37 milionów euro, a z drugiej 33-letni Granit Xhaka, który w barwach Arsenalu ma na koncie 297 meczów. W Anglii byłem przez 7 lat i znam tutejszą mentalność. Znam tę ligę i to, czego możecie się po mnie spodziewać, to duże doświadczenie, które nabyłem, grając w różnych europejskich ligach. W drużynie potrzebujesz mieć odpowiednią równowagę między młodymi a doświadczonymi zawodnikami. Jeszcze nie skończyłem. Jestem głodny nowych wyzwań, a to wyzwanie może być największym w mojej karierze, zapowiada Szwajcar. Łatwo Sunderlandowi na pewno nie będzie, dlatego piłkarz z takim bagażem doświadczeń jak Xhaka na pewno się przyda. Czy Czarne Koty będą czarnym koniem sezonu w Premier League? Co ciekawe, sami kibice Sunderlandu podchodzą do tego z takim dużym dystansem. Wszedłem na ich forum i wielu z nich twierdzi, że drużyna na koniec sezonu zajmie miejsce w okolicach 15, 16. Jeden z nich, podpisujący się imieniem i nazwiskiem Nathan Gunn, widzi to tak. Według mnie zajmiemy 15-16 miejsce. Widzę to tak, zaczynamy mocno i znajdujemy się w środku tabeli, a potem męczymy się przez całą drugą część sezonu. Czy tak właśnie będzie z Sunderlandem? A może jednak powalczą o coś więcej? No to teraz posłuchajcie, jakiego czarnego konia Premier League wybrał superkomputer serwisu Opta. Według niego w końcowej tabeli Ligi Angielskiej siódme miejsce zajmie Crystal Palace, czyli 12. drużyna poprzedniego sezonu. Czemu akurat oni? Superkomputer miał wziąć pod uwagę niezłą końcówkę ligowego sezonu w wykonaniu drużyny z Londynu, a do tego zdobycie pierwszego w historii Pucharu Krajowego FA Cup. Oni przecież wtedy w finale poradzili sobie z samym Manchesterem City. Do tego małe straty kadrowe w letnim okienku transferowym i voila! Tak to sobie sprytny superkomputer wszystko ułożył. Wyszło mu też, że mistrzostwo znowu zgarnie, nie wiem, czy chcę wam psuć zabawę, a dobra, popsuję, no. Liverpool, a Arsenal będzie drugi, czyli nic nowego. Natomiast przeglądając Xa widziałem, że całkiem sporo głosów dotyczących czarnego konia leciało od kibiców na konto Tottenhamu, że po tym beznadziejnym sezonie ligowym 2024-2025 koguty znowu powrócą do czołówki i będą się liczyć w walce o coś więcej niż tylko wegetowanie w środku tabeli. Skąd takie przekonanie? Na pewno spora wiara jest pokładana w nowym trenerze Thomasie Franku, który przez prawie 7 lat prowadził Brentford i to z sukcesami. Przyjście do takiego dużego klubu wiąże się z presją.
Jestem ambitny, lubię to i wszystko, co robię. Każda decyzja, którą podjąłem, ma charakter długoterminowy. Tutaj nie chodzi o to, żeby przetrwać następne 18 miesięcy, ale o coś długoterminowego. Moim celem jest to, żeby dodać coś do tej zdobytej Ligi Europy. Musimy być przygotowani na rywalizację we wszystkich czterech rozgrywkach. Musimy robić to regularnie. Poczułem, że nadszedł odpowiedni czas i muszę narzucić sobie kolejne wyzwanie w karierze. Kiedy taka potęga jak Tottenham puka do twoich drzwi, to nie możesz odrzucić takiej propozycji, powiedział duński szkoleniowiec. Natomiast prezes Daniel Levy dodaje: Frank wie, że Rzym nie został zbudowany w jeden dzień. Nie powiedzieliśmy mu, że w tym sezonie chcemy wygrać Premier League. Chciałbym, żeby zrobił to jak najszybciej, ale nie ma też presji. Chcemy po prostu rywalizować na najwyższym możliwym poziomie. Czy to się nowemu trenerowi Kogutów uda? Dodam tylko, że superkomputer Opty umieścił Tottenham na 14. miejscu w Premier League. Kiepsko. Czy bardzo przesadzę i bardzo wam podpadnę, jeśli powiem, że na mój duży nos czarnym koniem Serie A powinno być Como? Może nawet nie tyle, co powinno być, a powinno się tego od nich wymagać. Tego lata dziesiąta drużyna poprzedniego sezonu Serie A wydała już 104 miliony euro na transfery. Obok Juventusu to najwięcej w całej lidze. No to kogo takiego kupiło Como? Najwięcej, bo aż 22,5 miliona euro poszło na zaledwie 19-letniego Jesusa Rodrigueza z Betisu. W byłym klubie Wojciecha Kowalczyka młody skrzydłowy rozegrał 32 mecze, strzelił 3 gole i zaliczył 2 asysty. W lidze konferencji zapakował bramkę Jagiellonii i kto widział ten mecz, to wie, że młody naprawdę nieźle się prezentował. Nie ukrywam, że kiedy dowiedziałem się, że ściąga go Como, no to byłem zaskoczony. Jesus to dokładnie taki zawodnik, jakiego potrzebujemy w Como. Nieustraszony, bezpośredni i pełen energii. Ma naturalny talent do przełamywania linii i atakowania obrońców. Jak to we wszystkim. Nie liczy się tylko talent, ale również charakter. My tutaj budujemy rodzinę, drużynę, która naciska, dominuje w posiadaniu piłki i myśli perspektywicznie. Jesus ma już duże doświadczenie na najwyższym poziomie jak na tak młodego gracza. Nie mogę się doczekać, aż zacznę z nim pracować. Tak rozpływał się na temat Hiszpana trener Fabregas. Zresztą ostatnio Rodriguez wystąpił przeciwko swoim byłym kolegom z Betisu. Sparring Como wygrało 3-2, a wszystko skończyło się potężną awanturą, o której pisały serwisy z całego świata. Oprócz niego włoski klub pozyskał też niemieckiego skrzydłowego Nicolasa Kühna, chorwackiego pomocnika Martina Baturinę czy holenderski talent Jadena Adaja. To, co zwraca uwagę, to średnia wieku nowych nabytków Como. To w większości są młodzi, utalentowani, głodni sukcesów. Najstarszy z letnich pozyskanych jest właśnie Niemiec Kuhn, który ma na karku raptem 25 lat. Naprawdę wierzę w długoterminowy projekt Como. Przybyłem tu jako zawodnik i jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, ponieważ mogę pracować tak, jak chcę. Mamy te same cele i te same ambicje. Prezes pozwala mi pracować tak, jak chcę, tak jak ja to widzę.
Na szczęście dzielimy tę samą wizję i ten sam cel, którym jest zajść jak najdalej. Razem stworzyliśmy naprawdę dobry zespół. W małym mieście, w małym klubie, ale z wielkimi, bardzo wielkimi ambicjami na przyszłość. Otwarcie mówił Cesc Fabregas i dodawał, co to będzie, jak Como dostanie się do Europy. Czy jesteśmy gotowi na Europę? Może tak, może nie. Zobaczymy, jak to będzie nam szło, dzień po dniu. Como to nie jest klub, który kupuje zawodników, żeby ich sprzedać, ponieważ chcemy się dalej razem rozwijać. No to co? Myślicie, że w tym sezonie Como rozwinie się na tyle, żeby namieszać w tabeli Serie A i na koniec zająć wyższe miejsce niż to 10. sezon temu? No dobra, a jakie czarne konie mogą się objawić w pozostałych najsilniejszych ligach Europy? Bundesliga. Widziałem, że wielu kibiców tutaj stawia na mocny sezon Eintrachtu Frankfurt, który co prawda sprzedał Hugo Ekitike za gigantyczną kasę, ale też pozyskał do ofensywy ciekawe nazwiska. Tylko czy drużynę, która w ostatnim sezonie zajęła wysokie trzecie miejsce, można w ogóle rozpatrywać jako czarnego konia? Czy ponowne wysokie miejsce ekipy z Frankfurtu byłoby zaskoczeniem? No chyba nie. Coś tam bundesligowe wróbelki ćwierkają na temat VfB Stuttgart. Ostatnio zaledwie 9. miejsce w lidze, ale za to ze zdobytym Pucharem Niemiec. Bez jakichś wielkich transferów znanych nazwisk, raczej stawianie na młodość, talent i dalszy rozwój. Do tego zaledwie 43-letni trener Sebastian Hoeneß, który jest uznawany za kolejnego niemieckiego szkoleniowca, o którym wkrótce może być bardzo głośno w świecie futbolu. On zresztą jasno nakreślił, jakie jest DNA całego klubu. Myślę, że z historycznego punktu widzenia Stuttgart słynie z pozyskiwania młodych i utalentowanych zawodników. Myślę, że to jest to, czego pragniemy. Wprowadzić młodego, utalentowanego zawodnika z akademii do pierwszego składu. Nad tym właśnie pracujemy. A okazji dla młodych zawodników w barwach Stuttgartu w tym sezonie nie powinno zabraknąć, bo nie dość, że rozgrywki krajowe, no to jeszcze europejskie puchary. A co w takim razie z czarnymi koniami w La Liga? Tutaj jak zwykle pewnie wszystko będzie się kręcić wokół Wielkiej Trójcy, Barcelony, Realu i Atletico. I pewnie tak jak w poprzednim sezonie krwi im napsuć będą próbowały takie ekipy jak Athletic Bilbao, Villarreal czy Betis. No chyba że na hiszpańskiej ziemi objawi się jakiś taki czarny koń, taki, na którego absolutnie nikt dzisiaj nie stawia. Jak macie jakieś pomysły, to śmiało piszcie. Czekam na wasze typy na niespodzianki nowego sezonu w komentarzach, a te najmocniejsze ligi już za chwilę ruszają. Także szykujcie się.